Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj zestaw narzędzi firmy Joseph Joseph. Jest to coś takiego, tak prezentuje się to opakowanie. Tutaj mamy wypisane te wszystkie narzędzia, które znajdują się w zestawie. Dodatkowo mamy tutaj kod tego produktu, to jest 10004. Wpisując ten symbol oraz firmę na przykład Joseph, wystarczy jedna, znajdą Państwo ten produkt u nas na stronie. Jak widać, mamy 6 różnych narzędzi plus stojaczek. Narzędzia są wykonane w technologii, którą tutaj Joseph promuje w swoich produktach, czyli po prostu tak, by tutaj była podstawka i to nie dotykało, że tak powiem, blatu czy jakiegoś innego talerzyka, który normalnie się podstawia pod takie narzędzia kuchenne podczas wykonywania normalnych prac. Postaram się teraz pokazać te narzędzia. W środku mamy taką instrukcję, jak wieszać te narzędzia na wieszaku. Zapakowane to jest mniej więcej tak. Pudełko jest już puste, więc odstawiamy je sobie na bok. Chciałem zwrócić uwagę samego zapakowania. Tak powinny być zapakowane, tak nie powinny być zapakowane. Jak zapakował je producent? <laughs> Oczywiście źle. No ale być może to jest do transportu, by te narzędzia po prostu zmieściły się w tym kartoniku, a normalnie po prostu wieszamy je odwrotnie. Jak widać, wieszaczek jest obrotowy. Teraz jeszcze ściągniemy tą folię, żeby nam to nie przeszkadzało. No tak, i oczywiście teraz będą te narzędzia szorowały nam po tym blacie. Ja tutaj trochę odsunę tą kamerkę naszą, żeby było więcej widać. Odwrócimy sobie te narzędzia wszystkie. O, i teraz, jak widać, możemy sobie ją wybierać. Na górze mamy taki silikonowy przycisk. To nie był dobry pomysł. O, i tym takim przyciskiem możemy sobie obracać i zatrzymywać te narzędzia. Tutaj mamy pierwsze. To jest taka szumówka. Jak widać, kładziemy ją na blacie, ona nie dotyka blatu, możemy sobie ją używać, nie brudząc innych rzeczy w kuchni. Tutaj mamy taką łyżkę do mieszania z czerwoną rączką. One wszystkie są w tej samej technologii. Tutaj mamy taką łopatkę dużą.
Tutaj taką szpatułkę, chochelkę oraz taką łyżkę do nakładania makaronu. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.